Mamy ogromną przyjemność zaprosić Państwa na wyjątkowe spotkanie z klientami, które odbędzie się 30-31 sierpnia.
Zapraszamy w godzinach od 9 do 15 w naszym biurze handlowym Wood-Mizer w Rzeszowie przy ulicy Załęskiej 82A.
Przygotowaliśmy dla Państwa trak LT20 Start, LX250 oraz wielopiłę EG300. Pokażemy również trak LT70 pracujący ze stołem sortującym, trak LT40 w wersji spalinowej oraz wiele innych maszyn.
Oprócz tego będziecie mogli zobaczyć czterostronną strugarkę frezarkę oraz odciąg trocin i urządzenia do regeneracji brzeszczotów.
Dla naszych gości przygotowaliśmy pyszne posiłki, napoje, atrakcyjne rabaty oraz konkursy z nagrodami. Nie przegapcie tej okazji.
Zapraszamy serdecznie!